No mam nadzieję, że teraz pójdzie. Coś mi pokazywało, że działa, ale później, że nie działa. No i ostatecznie chyba jednak nie działało. Tak czy siak bardzo miło jest mi zobaczyć się z wami dwudziestego piątego października w kolejny poniedziałek, w którym nie możemy przestać o tym myśleć, żeby się wreszcie w Polsce jakaś nadzieja pojawiła na załatwienie spraw, które niezałatwione leżą. W, dziękuję Wam za bardzo aktywny weekend. Mówię tutaj do wszystkich działaczy naszego stowarzyszenia. Niezależnie od tego, co i jak dzieje się na tak zwanej górce, no to dołem, tym najważniejszym, bez którego nie będzie żadnej górki, idą po prostu wspaniałe rzeczy. W Lubuskiem zorganizowali nasi wolontariusze, działacze w wspaniały piknik, jeżeli mogę tak powiedzieć, imprezę na rzecz małej dziewczynki chorej na S M A. Był i mecz, były i różne inne atrakcje. Udało się zebrać sporo pieniędzy, które zasilą Fundusz Nadziei tego chorego dziecka. Nasi wolontariusze w Pomorskiem z kolei zasadzili na gdańskiej Zaspie sto pięćdziesiąt, o ile dobrze pamiętam, drzew w ciągu tej weekendowej akcji, a kolejne nasadzenia się szykują. Zobaczcie, nawet jak część tych drzew się przyjmie, ile dobra będzie na pokolenie do dwa tysiące pięćdziesiątego roku, a nawet i dłużej, z takiej oddolnej działalności naszego ruchu. To jest w nim najfajniejsze i y, pamiętacie pewnie, jak w kampanii wyborczej y, zobowiązaliśmy się, że za każdy przejechany kilometr naszym kamperem zrekompensujemy, y, wynagrodzimy przyrodzie, środowisku, Polsce to kolejnymi y, posadzonymi drzewami. Wywiązaliśmy się z tego z nawiązką. Odkąd ruch Polska dwa tysiące pięćdziesiąt istnieje, myślę, że nie przesadzę, jeśli powiem, że zasadziliśmy już ponad dziesięć tysięcy drzew w całej Polsce. To się dzieje naprawdę, to się dzieje w tych miejscach, gdzie ludzie chcieliby mieć lepszy kawałek Polski obok siebie. Wspaniała robota naszego stowarzyszenia. Warto też przy okazji wspomnieć oczywiście o w tej akcji pomocowej prowadzonej na portalu pomagam kropka p l, koordynowanej też przez naszych ludzi, zbiórki na pakiety ratunkowe dla migrantów, którzy odnajdywani są teraz w, w, w tych mroźnych nocach, w te mroźne poranki w polskich lasach i w, oczywiście przy wschodniej granicy. Ta zbiórka przyniosła już ponad trzydzieści tysięcy złotych i cały czas rośnie, rośnie. Oczywiście za wszystkie te pieniądze zostaną kupione te pakiety, które zostaną później przekazane organizacjom świadczącym pomoc w, na granicy, tym, którzy znajdują się w stanie zagrożenia życia i którzy niezależnie od swojego statusu formalnego potrzebują tego, żeby po prostu życie im w tej pogodzie, w tym, w tych trudnych warunkach uratować. Bardzo gorąco zachęcam do wspierania naszych akcji. Potrzebujemy znowu korepetytorów dla dzieci z rodzin zastępczych. Pamiętacie tę naszą wspaniałą akcję zorganizowaną w, w, w czasie lockdownu szkół, kiedy ponad tysiąc trzysta dzieciaków korzystało, dzie-, dzieci z rodzin zastępczych, z rodzinnych domów dziecka korzystało ze zdalnych korepetycji. Postawienie tego to nie są proste rzeczy, tak? Dlatego że z każdym takim korepetytorem trzeba podpisać umowę, trzeba zweryfikować go w rejestrze osób skazanych. No to są, to są, to, to, to też monitorować ten proces. Więc to są olbrzymie wyzwania, ale działacze ruchu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt chętnie je podejmują. Tych korepetytorów, jak mówię, potrzeba więcej, więc jeżeli czujecie w sobie taki potencjał, to zapraszam do korzystania z maila piecza zastępcza małpa polska dwa tysiące pięćdziesiąt kropka p l. Może możecie chwilę swojego czasu na to poświęcić. Tak właśnie działa Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Nie czeka na nic, nie czeka na żadne wybory, na żadne granty, na żadne dotacje i subwencje. Po prostu robimy dobro, robimy swoje, zmieniamy Polskę na lepsze, tam gdzie w tej chwili możemy. Dołączcie do nas, bardzo o to prosimy i wspierajcie też nasze działania na wspieraj polska dwa tysiące pięćdziesiąt kropka p l. Ostatni tydzień października, dobra okazja, żeby jeszcze się do tego fantastycznego ruchu dołączyć. Sklep, sklep polska dwa tysiące pięćdziesiąt kropka p l też działa i otwiera szeroko swoje podwoje przed wami. No a ja teraz przechodzę już do tego, co, co w polityce, co w tym obszarze, który zdecydowaliśmy się zmienić i do którego poszliśmy, żeby, żeby, żeby ta zmiana od dołu, którą już robimy, była wspierana przez zmianę od góry, bo tylko wtedy to się ułoży w spójny system i będzie skuteczne. Po pierwsze, oczywiście trzeba powiedzieć o sondażach, które nas cieszą, bo rosną i wydaje się, że ten cel, o którym mówiłem, ten atak szczytowy na dwadzieścia pod koniec roku jest, jest uzasadniony. W, w kolejnych dwóch sondażach United, ale też i Ibrisu dzisiejszego dla Rzeczpospolitej notujemy wzrost o dwa punkty, co nas bardzo cieszy. Myślę, że za chwilę nikt już nie powinien mieć większych wątpliwości, że jesteśmy na poziomie piętnastu procent, a w ten marsz pod dwadzieścia też jest w naszym zasięgu i zrobimy dużo, żeby tak się właśnie stało, bo tylko taką scenę Tylko taka tak poukładana scena polityczna może przynieść rzeczywiście zwycięstwo z PiSem. A zwycięstwo z PiSem to otwarcie zupełnie nowego rozdziału, bo przecież nie idziemy wygrać z PiSem, żeby wygrać z PiSem, to żaden fan. Idziemy po to, żeby zmienić Polskę na taką, na którą zasługujemy i na którą zasługują nasze dzieci. Dziękuję wam za każdy głos, za każdą waszą rozmowę z kimś, za przekonanie, za wsparcie. Wierzę, że ten sukces jest możliwy, niezależnie od tego, kiedy te wybory będą, czy wcześniej, czy później. Moi drodzy, w, dziękując, przechodzę też do tego, co trudne, bo skala, że tak powiem, wyzwań, z którymi musimy się mierzyć poprzez to, co robi dzisiaj nasz rząd i wewnątrz, i na zewnątrz, jest po prostu porażająca. Nie wiem, czy słyszeliście kolejny wystrzał w wojnie Mateusza Morawieckiego, Zbigniewa Ziobro i całego tego rządu z Brukselą. Mimo że Unia Europejska zdaje się postanowiła pójść na łagodnie jednak mimo wszystko z Polską i, i, i wygląda na to, że przynajmniej na razie, że ta pierwsza zaliczka z K P O może do Polski trafić, a mechanizm praworządnościowy zacznie działać, jak zacznie działać, to oni nie odpuszczają. Morawiecki udzielił wywiadu do Financial Times, w którym powiedział, uwaga, że Polska ma dzisiaj przystawiony przez Unię Europejską pistolet do skroni oraz że zamierza rozpocząć trzecią wojnę światową. Komisja Europejska, Unia Europejska. Pan Morawiecki jest historykiem, więc doskonale zdaje sobie sprawę, jaki jest kontekst, czy kto w naszej najnowszej historii przystawiał komu pistolet do skroni. Kto komu strzelał w tył głowy, kto komu strzelał w skroń. E, chyba to są jasne skojarzenia, nie muszę ich wyjaśniać. Ale gdyby ktoś miał jeszcze jakieś wątpliwości, to ta druga metafora z trzecią wojną światową, którą chce zainicjować z nami Europa, e, dobije to chyba do końca i dojaśni to chyba do końca. Wiecie doskonale, kto wywołał drugą wojnę światową. Naziści. Później rozbiór z prawej strony zrobiły nam Sowiety. Więc zdaniem premiera Morawieckiego, historyka, to kim jest dzisiaj Unia Europejska i do kogo chcemy ją porównać? Do nazistów czy do Sowietów?
To jest pytanie, które dzisiaj wrzucił na salony europejskie, niczym granat, premier polskiego rządu. Premier polskiego rządu, który gdy pojechał ostatnio do Brukseli, to znalazł czas, żeby wspomóc największą konkurentkę prezydenta Francji, umiarkowanie nam w tym wszystkim przychylnej, Macrona, i doprowadzić, jak przypuszczam, administrację Macrona do białości. Widzicie, siedzimy przy stole, rozmawiamy, uzgadniamy ważne dla nas rzeczy, a tymczasem oni zachowują się w ten sposób. To znaczy splunąć w twarz człowiekowi, który, z, z którym możemy mieć korzystne interesy w tej chwili w załatwianiu tych naszych spraw w Unii Europejskiej, a później oskarżyć wszystkich, którzy siedzą przy stole, że są nazistami, czy są podobni do nazistów. To jest dzisiaj dyplomacja, którą prowadzi rząd Rzeczpospolitej Polskiej. Wyobrażaliście sobie kiedyś coś takiego? Że będziemy się musieli tak strasznie wstydzić za kogoś, kto z tabliczką Rzeczpospolita Polska jeździ po świecie? Kto robi z nas takich głąbów, takich idiotów, takich debili, że aż po prostu wstyd. Nie wiadomo, gdzie oczy podziać. Takich prostaków z nas robi ten rząd. Wyobrażacie sobie, że, że, że ktoś z nas, siedząc przy negocjacyjnym stole, niezależnie od tego, jak się zgadzamy czy nie, w ten sposób by się zachowywał? Że swoich y, w, współuczestników dyskusji wyzywałby, czy porównywałby do nazistów, do tych, co strzelają w tył głowy, czy w skroń, w, czy, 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 czy jawnie, że tak powiem, drażnił ich, y, y, mówiąc, że a, to co to przecież Marine Le Pen. Ja nie jestem w stanie zmierzyć pogardy, którą oni mają do nas, do polskiego społeczeństwa. Mówię tutaj o rządzie Prawa i Sprawiedliwości, że wystawiają nas na takie pośmiewisko i robią z nas takich, no, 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 no ludzi tego pokroju w miejscu, gdzie dzisiaj decydują się też między innymi losy Polski. Bo powiedzmy sobie wprost, K P O to jest dziesiąta część polskiej gospodarki, polskiego P K B. To nie są pieniądze, wokół których, obok których można przejść obojętnie. I nawet jeżeli oni teraz wypłacą nam zaliczkę, to przecież czy, jakie będą losy kolejnych płatności z tego, jeżeli teraz dostaniemy te cztery miliardy euro? Pamiętajcie, że to są naprawdę potężne pieniądze. Dzisiaj zresztą o tym możecie przeczytać w osobnym tekście na Onecie, gdzie to wszystko jest podzielone na sektory, policzone w ponad cztery miliardy euro, w pewnie prawie dwadzieścia miliardów złotych wpompowanych w ochronę zdrowia. To jest To jest ponad, to jest kolejnych kilkadziesiąt miliardów wrzuconych w wymianę pieców w, w całej Polsce, wymianę źródeł ciepła. To są kolejne miliardy złotych, które, za które moglibyśmy dzisiaj już rozbudowywać infrastrukturę kolejową i realizować choćby te postulaty, o których my w naszym programie mówimy, a więc połączenie dogodne, wygodne, bezpieczne, kolejowe do każdego miasta powyżej dziesięciu tysięcy mieszkańców. A później oczywiście, jeżeli będzie trzeba, to i dalej. To są dzisiaj pieniądze na pokoleniową zmianę. To jest dzisiaj coś, za co nie warto płacić żadnej ceny w rodzaju Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego, nikomu do niczego, poza Ziobro, niepotrzebnej. To jedno. Te dyskusje, które się toczą, oczywiście są też tacy, którzy w, zapowiadają, że tutaj te pieniądze będą, są tacy, którzy mówią, że nie będą. W, nad naszymi głowami przetacza się jakaś zupełnie zbędna burza. Zamknijcie oczy na chwilę i wyobraźcie sobie, że dzisiaj moglibyście już korzystać z tych pieniędzy, że mielibyście rząd, który, co do którego nie musielibyście się zastanawiać przez tydzień albo przez dwa tygodnie, czy jak pojedzie do Brukseli, to narobi znowu siary, napuszcza bąków, e, e, pokaże goły tyłek, e, nakrzyczy, obrazi, opluje, e, czy nadal będzie się zachowywał jak agresywny, agresywne dziecko krnąbrne, czy, czy, czy będzie dojrzały, tylko po prostu by to w ciszy wszystko było załatwiane. Spokojnie, pragmatycznie, merytorycznie. Zobaczcie, ile hałasu oni wokół siebie robią. Ile oni powietrza, ile oni tlenu spalają z atmosfery. Ile, ile tego nie ma, ile, ile uwagi na sobie koncentrują w zupełnie niepotrzebny sposób. Mam nadzieję, że ta historia znajdzie swój szczęśliwy finał i że nie jest za późno, żebyśmy do stołu, przy którym będziemy decydowali, współdecydowali o naszym losie, tego europejskiego stołu, wrócili, bo jest nam to bardzo, bardzo potrzebne. Dzisiaj też wszyscy będą mówili jeszcze o dwóch rzeczach. Nie tylko dziś, przez najbliższe dni i tygodnie, o Polskim Ładzie, który, jak słusznie zwracają uwagę analitycy, nawet jeżeli ktoś się dzisiaj cieszy, że zapłaci mniejszy podatek, bo, bo, bo kwota wolna wzrosła, to straci na nowym mechanizmie rozliczania składki zdrowotnej. Ludzie oczywiście słuchają teraz propagandy pisowskiej, że to największa obniżka podatków, podczas kiedy jest to poważna podwyżka obciążeń, które będą nas spotykały, a więc ludzie muszą to zobaczyć na kontach. A więc jak zobaczą swoje pensje pod koniec stycznia, pod koniec lutego, zobaczą, ile im zostaje w kieszeni, wtedy może uwierzą i wtedy przekonają się, jak zostali okłamani przez, przez Kaczyńskiego i jego kolegów.
O tym też trzeba dzisiaj bardzo wyraźnie i głośno mówić, że oni naprawdę dążą do tego, żeby nie dwa miliony Polaków żyło w nędzy, tylko cztery albo pięć. I są zdeterminowani, żeby to zrobić. Będą nas wpędzać w to ubóstwo swoją nieudolnością tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu. I my oczywiście też będziemy głośno o tym mówić, bo, bo zależy nam na tym, żeby, żebyśmy nie musieli rozbudowywać za chwilę pomocy socjalnej, tak? Że trzeba będzie wszystkim do wszystkiego dopłacać, bo ludzi po prostu nie będzie stać na życie. W tym kraju, który jeszcze chwilę temu miał być mlekiem i miodem płynącym. Wiele będzie też rozmowy. Dzisiaj zapraszam Was serdecznie o dwunastej. Wiele będzie rozmowy w, o, o energii, o kosztach produkcji energii, o tym, jak wyglądają dzisiaj nasze rachunki za prąd i za gaz. My dzisiaj o dwunastej w Sejmie organizujemy konsultacje międzypartyjne, takie jak pamiętacie były w sprawie Trybunału Konstytucyjnego, więc zapowiedzieli się już przedstawiciele P S L-u, będzie poseł Bartoszewski, będzie poseł Gowin, będą przedstawiciele Młodzieżowego Strajku Klimatycznego, będą posłowie Koalicji Obywatelskiej, z Lewicy będą posłowie, w, będzie też, będą też oprócz Młodzieżowego Strajku Klimatycznego inne organizacje, które, które zajmują się klimatem, energią, tą transformacją, którą musimy, musimy przejść, będą dziennikarze. Będziemy rozmawiali oczywiście o naszym programie Na Zielonym Szlaku, w którym wiele mówimy o tych rzeczach, o których dzisiaj jest, że tak powiem, głośno i gorąco, a myśmy o nich mówili już pół roku temu. Pół roku temu przedstawiliśmy nasz program transformacji, zmian, których należy dokonać w polskiej energetyce. Pisaliśmy tam przecież o rzeczy, o której dzisiaj wszyscy mówią głośno, bo od stycznia mają zacząć obowiązywać te przepisy karzące de facto prosumentów, producentów przydomowych energii elektrycznej. Do tej pory płaciliśmy haracz dwudziestoprocentowy, za chwilę może być to nawet i osiemdziesiąt procent, bo, bo oni wychodzą z założenia, że sieć nie służy do magazynowania. To są oczywiste bzdury, już mówiliśmy o tym. Ta energia, którą produkuje się ze słońca, zużywana jest najczęściej w, w najbliższej okolicy. Chodzi o zupełnie co innego. Chodzi o to, że oni przeżarli pieniądze z handlu emisjami, wydali je sobie na swoje różne bzdury, okradli nas z tych pieniędzy i nie przebudowali za to sieci elektroenergetycznych. Pieniądze, które dostaje Polska z handlu emisjami, w tym roku to będzie dwadzieścia cztery miliardy złotych, to nie są bagatelne pieniądze. Trzeba było od lat pakować w przebudowę sieci. A teraz oni dlatego chcą przyhamować fotowoltaikę na dachach, że ich sieci, te przestarzałe sieci, których nie remontowali, bo nas okradali, nie są w stanie odebrać od kolejnych producentów prądu, zwłaszcza w tych pikach produkcyjnych, takich jak, takich jak lato. I tu jest rzecz, która dzisiaj jest potężnym wyzwaniem, które dzisiaj przed nami stoi. W, Trzeba natychmiast dokonać przesunięć, natychmiast dokonać zmiany priorytetów i nie karać ludzi za to, że chcą produkować czystą energię ze słońca, której będziemy potrzebować, tylko państwo powinno tych ludzi dogonić i dostosować się w tym momencie do ich potrzeb. My w naszym programie przedstawionym, jak mówię, już wiele miesięcy temu, mówiliśmy o tym, jak wspierać należy prosumentów, pozwolić im zarabiać na prądzie, który produkują. Mówimy o tym bardzo wyraźnie, że ten, ten, ten koncept mój dom moją elektrownią powinien być jak najszerzej promowany przez państwo. Mówimy tam też o tym, że wspólnoty mieszkaniowe mogłyby się stać takimi zbiorowymi prosumentami, że należy rozbudować system, wspierać powstawanie spółdzielni prosumenckich, energetycznych, które będą produkowały prąd do sieci i po prostu na tym zarabiały, bo Polska tego prądu dzisiaj bardzo potrzebuje i musimy wspierać absolutnie wszystkie ruchy w tym kierunku, żeby jak najszybciej ten miks energetyczny doprowadzić do takiego poziomu, który może nam dawać nadzieję na zbliżenie się chociaż do celów, które przed nami stoją. Państwo nie może hamować ludzi, którzy chcą robić dobrze razem z tym państwem, czy dla tego państwa. Dlatego zamiast prześladować prosumentów, proponujemy w naszym programie Centrum Wsparcia Prosumenta, które będzie rozwiązywało z ludźmi wszystkie problemy, przed którymi będą stawać, tak żeby tej fotowoltaiki, tak żeby też małych biogazowni, elektrowni wiatrowych, wszystkich źródeł energii, bo wszystkich potrzebujemy, było w Polsce jak najwięcej. Tylko rozproszona energetyka oparta o źródła odnawialne, nie skoncentrowana w jednym, ale rozproszona, bo tak jest bezpieczniej, tak jest lepiej. Wtedy z tego prądu korzystamy, że tak powiem, bliżej domu, ale to też z punktu widzenia bezpieczeństwa jest dużo lepsze. Rozproszona energetyka oparta o źródła odnawialne, a więc małych prosumentów, zbiorowych prosumentów zarabiających na tym, spółdzielnie, klastry, wszystkie formy w, powinny być przez państwo również z udziałem pieniędzy, które dostajemy z Unii Europejskiej, wspierane. Mówimy o tym od wielu miesięcy, konsekwentnie przypominamy, wskazujemy kierunki i mam nadzieję, że rząd wycofa się z tych idiotycznych zmian, jak najszybciej przestanie nas okradać z pieniędzy, które już dziś powinny służyć reformie tej sieci, do której, słuchajcie, jeżeli się nie da podłączyć, a sprawa ceny energii, a sprawa tej właśnie transformacji klimatycznej jest jedną z największych. Transformacji związanej ze zmianą klimatyczną jest jedną z największych, które przed nami stoją.
Moi drodzy, niełatwy rok przed nami. Unię obraziliśmy i powyzywaliśmy od, prawie od hitlerowców. Kto z nami później będzie o tym, o tym gadał. Z Czechami mamy cały czas konflikt i nie siadamy do stołu, bo, bo wiadomo. Na Białorusi czy na granicy białoruskiej dzieje się wiadomo, co się dzieje. W naszych portfelach drożyzna, za chwilę siedmioprocentowa inflacja, wzrosnące koszty wszystkiego, coraz więcej Polaków żyjących w biedzie, system energetyczny, który się wali i my będziemy za to płacić już od stycznia jeszcze więcej na swoich rachunkach. Czy macie jeszcze jakieś wątpliwości, że państwo wymaga zmiany? Czy macie jeszcze jakieś wątpliwości, że to jest ten moment, żeby te zmiany wykonać? Na co jeszcze czekamy? Na co się jeszcze będziemy oglądać? Co jeszcze się nie wydarzyło, co miałoby się wydarzyć? Co miałoby nas zmotywować do działania? Na co my czekamy? Na wojnę jakąś realną? Na jakąś już kompletnie po prostu rozwalenie wszystkiego? To jest teraz ten moment, w którym musimy się zmobilizować i naprawić Polskę. Ja wierzę, że jesteśmy w stanie to zrobić. Mamy do tego wszelkie możliwości. Macie do tego wszelkie narzędzia. Jesteśmy większością. My ludzie, którzy chcieliby Polski silnej, dumnej, ale Polski mądrej, a nie krzyczącej na prawo i na lewo i obrażającej wszystkich. Polski zielonej, solidarnej, demokratycznej. Tylko musimy w to uwierzyć, że jest nadzieja, że damy radę i pójść opowiedzieć o tej nadziei jeszcze jednemu człowiekowi, jeszcze jednemu i jeszcze jednemu, aż w końcu zbudujemy tę masę krytyczną, która będzie nie masą krytyczną, a masą nadziei, która zmieni Polskę w najbliższych wyborach. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Trzymajcie się. Dobrego dnia, dobrych dwóch dni, bo jutro nie ma live'a. Widzimy się we środę około dziewiątej piętnaście. Do zobaczenia.